Mamy stożek hedera. W takim jest stanie, całkowicie połamany. Tutaj też jest ogromne pęknięcie. I mamy rozdarcie w tym miejscu. Planuję założyć pasek tak i tak, ponieważ jeśli założyć tylko w ten sposób, nie będzie żeber sztywności. Zrobiliśmy wkładkę, również wstawiliśmy jedną tutaj i wykonaliśmy otwór techniczny. Tutaj jest wkładka, tutaj jeszcze dwie, z tej strony także dwie wkładki. Stoją żebra usztywniające z jednej i z drugiej strony. Tutaj również jest żebro usztywniające. Tutaj wkładkę zamknęliśmy. Po całkowitym przygotowaniu powierzchni musimy ją zespawać. Za pomocą suszarki podgrzewamy całą powierzchnię, gdzie będziemy spawać, aby plastik był ciepły. Wtedy wszystko dobrze się zespawa.
Napisz w komentarzu słowo agro, a my zarezerwujemy dla Ciebie zniżkę 15%.